Halo, dzień dobry, z tej strony Miqt i witam was serdecznie na moim kanale. Rozwiązanie konkursu. Jak pamiętacie, były do wygrania trzy zestawy puzli cyberpunkowych, bo niedługo premiera, więc mam nadzieję, że puzzle wam się spodobają. Tak jak myślałem, frekwencja była taka sobie, ale starczyła na rozdanie tych puzli, co mnie <laughs> bardzo, bardzo cieszy. Są trzy nagrody, jak mówiłem wcześniej, więc mamy trzech zwycięzców, którzy zapewne, jak już ten filmik się uka- ukaże w, w eterze, będą mieli ode mnie wiadomość mailową z prośbą o podanie swoich danych w celu wysłania paczuszki do ich domostw. <laughs> Moi drodzy, powiem wam szczerze, że faktycznie było, było mało tych odpowiedzi, no nie, nie będę tutaj kłamał, frekwencja była słaba, ale jeśli już padały te odpowiedzi, te maile, te chęć brania udziału w konkursie, to naprawdę, powiem wam, wasza pomysłowość i kreatywność jest zacna i to mi się podobało. Szczególnie dwie prace na trzy tutaj właśnie chcę wyróżnić, więc zaczniemy sobie od nagrody numer trzy od Tomasza. Tomasz, który wysłał mi po prostu dwa opisy, tekst, dwa teksty opisujące, jaką sobie, jaką właśnie widzi wspomniany rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy, bo właśnie takie było pytanie, przypominam, w konkursie, jak sobie wyobrażacie rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy? I tutaj y, mój kochany widz, <laughs> którego zresztą kojarzę, Tomek, y, napisał mi tutaj dwa streszczenia. Pierwsze było o piekle, a drugi był o niebie, czyli tak poszedł trochę w stronę duchową. Niestety nie, nie mam tutaj możliwości czasowej, żeby wszystko pokazać, bo naprawdę kolejne dwie prace są, no, wymagają sporo poświęcenia czasu. Myślę, jeśli będziecie chcieli, to możemy też te, to coś takiego zrobić. Na razie tylko wam po prostu ogólnie opiszę i pokażę na, na screenach mniej więcej, jak to wyglądało. Jak więc jak mówiłem wcześniej, Tomek e, zrobił tutaj fajny opis piekła oraz nieba, więc poszedł taką stronę duchową. I z racji, że był jedną z trzech osób, które <laughs> wysłały te odpowiedzi, wygrywam e, właśnie jeden z zestawów e, puzli e, cyberpunkowych, więc Tomku gratulacje. No i teraz przechodzimy do tych dwóch prac, które no urzekły mnie swoją twórczością, naprawdę. Miałem duży, duży taki mętlik w głowie, którą wybrać, tak, że powiem, pierwszą, a którą drugą. Oczywiście są nagrody, <laughs> nagrody są takie same, więc ale bardziej taka dla, dla prestiżu. I stwierdziłem, że e, nagrodę numer dwa, czyli drugie miejsce, zajmie Zultar. Zultar, który przesłał mi też tekst, ale moi drodzy, jest to z bardzo zacny dialog pomiędzy dwoma bakteriami. Tutaj jak, nie wiem, czy to, czy to wrzucę, czy nie, ale jest taki, taki wstępniak od Zultara, który napisał, że bardzo mocno wzorował się Serią G F Darwin pod tytułem Byli sobie ludzie. Ja tą serię bardzo lubię, oglądałem praktycznie całą. Bardzo fajnie ryje banie, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam. No i faktycznie czuć naleciałość tej serii, prawie że tak trąci trochę plagiatem, ale moi drodzy, to jest po prostu praca konkursowa, tutaj dalej to nigdzie nie pójdzie, więc myślę, że praca Zultara, czyli ten cały dialog między tymi dwoma, <laughs> dwiema bakteriami jest naprawdę zacny. Uśmiałem się strasznie, jak, się, jak, jak go czytałem i ja bym chętnie go właśnie zrobił w formie słuchowiska. Więc jeśli macie ochotę to, to posłuchać takiej, takiego słuchowiska, to mogę coś takiego dla was przygotować. Taka ciekawostka, taka odmiana od gier, więc myślę, że to może być fajnie, fajnie zrobione. Mam nawet pomysły, mamy, mam dźwięki, mam możliwości, więc kto wie, może takie słuchowisko można stworzyć. W każdym razie, tekst jest długi, cały ten dialog. Myślę, że tak spokojnie z dziesięć minut bym go musiał czytać na wam tutaj przed ekranem, więc na razie sobie to odpuszczę. W każdym razie perełeczka jest zacna, jeśli chodzi o ten dialog. No i najbardziej mi się <laughs> podoba końcóweczka. To wam przeczytam. Tutaj się kończy ten dialog i na końcu jest dopisek sytuacyjny. He, a słyszałeś, że D E T osiem siedem nadal nie ma M-ki na eboli? <laughs> I tutaj już mój usta pękły w uśmiechu, powiem, powiem wam szczerze, naprawdę Zultar, gratulacje, bardzo fajny, ba-, bardzo fajny dialog tutaj włożyłeś, więc mówię, jeśli będziecie chcieli, to mogę go sobie jakoś nagrać w swoje słuchowiska, bo naprawdę nada się, teksty są zacne, więc myślę, że to może coś, coś tego fajnego być. A kto wie, może nawet zaproszę Zultara jako drugą bakterię i zrobimy taki monolog, dialog, przepraszam, między nami właśnie, czytając te teksty. Myślę, że to może, może być fajna, fajna nagroda, taka pocieszenia, jeśli chodzi o drugie miejsce. I pierwsze, moi drodzy, pierwsze miejsce wygrywa Wulkan, który też zdobywa oczywiście nagrodę w postaci puzli. Wulkan tutaj, oprócz tekstu, który mi wysłał, który miał być bardziej takim em, komentarzem do tego, co przysłał więcej. A co przysłał więcej, moi drodzy? Wulkan tutaj mm, postarał się o swoje prace, swoje prace artystyczne. E, nie wszystkie, bo oczywiście część grafik jest wzięta z Wikipedii, tylko żeby po prostu pod, podkreślić całą sytuację, którą tam właśnie Wulkan opisał w tym tekście, czyli, bo w tekście jest sam w sobie taką, taką krótką rozprawką właśnie, jakby zdaniem Wulkana będzie wyglądał, wyglądała Ziemia w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym. Jest tu sporo informacji o nowych technologiach, o nowym, no, nowym związku chemicznym, który zmieni wszystko tak naprawdę, więc myślę, że tutaj też sporo do czytania by było. No i niestety bardzo pesymistycznym zakończeniem w postaci kolizyjnego te, kursu z Ziemią jednej asteroidy, <laughs> która zresztą krąży naokoło, to jest wzięta, jest, to jest podstawa naukowa, więc Wulkan tutaj widzę troszeczkę researchu zrobił, ale najważniejsze, wspomógł swoją, swoją, swój tekst właśnie swoimi pracami, które macie teraz na ekranie.
Tych pracy, jego pracy jest chyba z pięć, z tego co widzę, sześć nawet. E, więc są naprawdę bardzo fajne zrobione. Widać, że tutaj Wulkan trochę czasu poświęcił i, i, i energii, żeby tę pracę zrobić. Mamy tutaj bardzo ładne palmy, mamy zajebisty obrazek wilka, on mi się strasznie podoba. Bardzo fajny dobór kolorów zresztą, więc mi się, bardzo mi to przykuło mój wzrok. E, bardzo fajnie zrobiony ten, ten obraz tego wilka, który oczywiście ma coś wspólnego z tym, co jest w tekście, więc spokojnie. E, gościu w masce z bardzo psycholidecznymi y, kolorami w tle. Wygląda, że wciąga coś więcej niż tlen tą maską, ale naprawdę bardzo fajnie zrobiony obraz. Y, bardzo prosta chatka, wręcz, wręcz przygnębiająca bym powiedział. Naprawdę ten obraz trochę mnie, y, właśnie mówię, przed nią przygnębił. Bardzo takie, bardzo proste i bardzo, bardzo puste takie, opuszczone to wszystko jest. To tak mi właśnie moim zdaniem by wyglądała Ziemia za kilkadziesiąt lat, za kilkaset lat, kto wie, co się tam będzie działo. I to jest taki spory kontrast w tym, co Wulkan stworzył wcześniej. Widzicie te maski kolorowe, ten kolorowy wilk i nagle taka pusta, opuszczona, szara chata. No tutaj robi to wrażenie. I jeszcze jedna praca wulkana, księżyc i asteroidy naokoło, które fruwają w kosmosie, i taki szybki szkic pokazujący walkę wewnętrzną na Ziemi między ludźmi. Bardziej mi to przypomina C S a, <laughs> ale może tym się właśnie Wulkan, tym się właśnie może Wulkan kierował. Moi drodzy, więc dziękuję wam za udział, tym trzem <laughs> osobom, które przysłały do mnie pracę. Wszystkie trzy oczywiście nagradzam wspomnianym zestawem puzli. Szkoda, że nie było więcej tych prac, bo myślę, że konkurs nie był aż mega trudny. Jak widzieliście, można było prosty tekścik napisać i już puzzle wpadały w wasze ręce, ale może kiedyś przy kolejnym konkursie będzie ta frekwencja większa. Gratuluję chłopakom, którzy włożyli moc pracy w swoje zgłoszenia. Tomek oczywiście bardzo fajny opis tego piekła nieba, Zultar za zajebiste poczucie humoru i naprawdę bardzo fajny dialog, i Wulkan za możliwości techniczno-plastyczne. Też wielkie gratki. Więc moi drodzy, ty-, tyle jeśli chodzi ode mnie. Trzy pudełka puzli lecą do trzech zwycięzców. Jest jak paraolimpiada, wszyscy wygrywają to samo, a was zapraszam na kolejne filmiki, które już niedługo na moim kanale. Pewnie też w tego dnia, kiedy pojawi się, nie, nie wiem kiedy się pojawi ten, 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 ten filmik, jeśli chodzi o konkurs. Pewnie będzie to weekend, więc pewnie wieczorem jeszcze jakiś strumyk też puścimy sobie, pobawimy się wspólnie. Będziecie mogli powiedzieć cześć już na czatku, więc zapraszam was serdecznie na strumyki i gratuluję jeszcze raz zwycięzcom. Czekam na wasze maile, jeśli chodzi o informacje z wysyłką, no i postaram się jak najszybciej te paczuszki posłać do was. Na razie siedzę na L cztery, więc mam nadzieję, że uda mi się jakoś tutaj troszeczkę to ogarnąć i te paczki pójdą w miarę szybko, żeby się przynajmniej na święta dostali. Może nie z premierą Cyberpunka, ale myślę, że tak na święta pod choineczkę mogą już wpaść. Dobra, tyle z mojej strony. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye.